Cześć, witam Was po dość długiej przerwie. Nie było mnie dość długo, miałem dużo różnych rzeczy na głowie, ale w końcu udało mi się zamontować drugi kolektor, który dostawiłem obok tego już istniejącego. Jest dzisiaj 8 stycznia, a jest dość ładna pogoda, słońce jak widać świeci. Jest lekko za taką mgiełką, nie ma takiej idealnej przejrzystości, ale działać myślę, że będzie. Przewiertów więcej nie robiłem w kolektorze, został na tym już istniejącym na dole i u góry. Natomiast tutaj górą połączyłem kolektory na boku ścianki, u góry i u dołu. Miałem obawy, czy ciepło z tego kolektora będzie przechodzić tutaj do tego. Gdybym pierwotnie zaplanował więcej tych kolektorów, być może inaczej bym to poprowadził. Ale już nie chciałem więcej wiercić dziur. Tym bardziej, że z drugiej strony już mam wszystko zabudowane, więc nie byłoby takiej możliwości. Ale u góry na wylocie, z tamtej strony za chwilę jak przejdziemy do garażu, pokażę to, dałem tak jakby redukcję. Przydławiłem po prostu ten otwór wylotowy, uzyskając dzięki temu wyższe ciśnienie w kolektorze. No i ciepło po prostu się lepiej po tych dwóch kolektorach rozchodzi. Dobrze, przejdźmy teraz do środka. Zobaczymy, co tam się dzieje. Dodam, że na dworze jest teraz około 7 stopni. Za chwilę to zobaczymy, bo w środku mam termometr. Tak. Mamy dokładnie 7,5 stopnia na zewnątrz. Tutaj nam już chodzi wentylator. A tutaj mamy tak. Na środku, wewnątrz kolektora, w górnej jego części panuje temperatura 81 stopni Celsjusza. Tutaj ten moduł, jak pamiętacie, on nam po prostu steruje, włącza i wyłącza wentylator przy zadanej temperaturze. No i teraz nam ładnie nadmuchuje. A tutaj mamy już termometr i przydławienie, redukcję, o której wspominałem. No i tutaj nam nawiewa w tym momencie 68 stopni.
Momentami miałem tu 90 stopni. Były po prostu nieco lepsze warunki pogodowe. Ale jak widać i tak jest dość ładnie. Takie prawie 70 stopni strumień ciepłego powietrza. Jak mocno tutaj ten powietrze jest tutaj nawiewane, mogę zobrazować, posługując się przyrządem naukowym mojego synka, którego pozdrawiam, a mianowicie wiatraczkiem Mateuszka. No i zobaczycie, jak się go przyłoży, to takie można sobie mniej więcej wyobrazić, jaki to jest strumień ciepłego powietrza. Także tak to wygląda. Będę miał jakieś wyższe wartości, uda mi się nagrać, być akurat w domu. To jeszcze to uwiecznię na filmie i zobaczycie. Natomiast, no tak jak widać, urządzenie jest bezobsługowe. Jest słońce, włącza nam się wentylator za pośrednictwem tego kontrolera. No i możemy cieszyć się strumieniem ciepłego powietrza w środku. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.